Siema, jesteśmy na kanale Droniu The Dreamer. Dzisiaj jesteśmy na zawodach w Gdańsku. Generalnie ja startuję w juniorze, ten, w juniorze Open, Pro siedem osiem. Prawa, lewa oczywiście. Co, próbujemy, lecimy do przodu po prostu. Sprawdzamy swoją formę na lepszych. Zaczęło się generalnie, generalnie juniorka, także jazda do przodu.
Stół numer jeden wygrywa Jakub Drąg. Brawa!
Kto wygrał przy stole numer dwa?
Stół
Siema. Trzeba nagrać podsumowanie, oczywiście trzeba podsumować te zawody, bo generalnie było ostro bardzo w trzech kategoriach, naprawdę było tak ostro, nawet czuję, czuję to po kciuku na prawej ręce. Generalnie co? Junior czwarte miejsce. No nie, nie się nie wypowiem, no po prostu. Dużo było juniorów, ale blisko byłem, no. Niestety Jarosław był silniejszy na start, palce miał bardzo mocne, to kluszko kurde mnie tak wyciągnął, że ciężko. Niestety. Na, w seniorach już nie wiem, czy nie byłem zapompowany czy coś, ale chyba miałem piąte, szóste albo siódme miejsce, coś takiego. Nie wiem, nieważne, nie myślę o tym, ale tam, no, Żenia mnie trochę poskładał w haku, wkręcił mnie mocno. No cóż, no nie, gratulować jemu. Eee, no i na lewo też czwarty. Znowu blisko. Nikita nie pokonał, no i ten Łukasz. By, czułem z Łukaszem kontrolę tutaj, ale mnie bokiem też pokonał trochę, no. No niestety, no. Ale bardzo blisko, nie no, pięć, dwa procent, pięć procent siły zabrakło mi, naprawdę, bardzo blisko. Szkoda. Ale fajnie, nie, pozytywnie jest, jeśli chodzi o to, ale no niestety trzeba się poprawić. Także co, nie ma co powiedzieć. Mamy piękne morze. Morze w Gdańsku. Troszeczkę pada, ale i tak jest super, nie musi być aż tak idealnie. Także co, dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że się spodobało, jeśli tak, to wiecie co, łapa, sub, koment i jedziemy do przodu, poprawiamy się, jedziemy, jazda. Na razie, cześć.